Siemka. W tym roku w asortymencie Horyzont zadebiutowała nowa marka. Jest to brytyjska marka Inov-8, która specjalizuje się w produkcji butów, odzieży i akcesoriów do biegania w terenie. W naszej ofercie znajdziecie 4 modele butów biegowych właśnie tego producenta. Każdy z nich ma odrobinę inną charakterystykę, jest dedykowany innemu typowi biegania. Także dzisiaj przejdziemy sobie przez wszystkie te modele i opowiemy sobie, do czego służy każdy z nich. Zaczniemy od X-Talona G 235. Jest to but dedykowany raczej krótkim biegom w bardzo ciężkim terenie, w grząskim piasku, w błocie, w bagnie, w śniegu. Raczej dedykowany wyczynowym biegaczom, doświadczonym biegaczom, ponieważ bardzo angażuje stopę podczas biegania. Co jest jego charakterystycznymi elementami? Przede wszystkim podeszwa zbudowana z mocno wystających, agresywnych kołków, które bardzo mocno trzymają przyczepność właśnie w ciężkim, grząskim terenie. Podeszwa dodatkowo jest bardzo elastyczna, daje mocno pracować stopie i daje duże czucie terenu, co jeszcze wzmaga tą przyczepność. Jeżeli chodzi o cholewkę, jest ona wykonana z nylonowego materiału wzmocnionego, który jest odporny na zaczepienia i na zniszczenia. Dodatkowo czubek buta wzmocniony delikatnie gumową otoczką, która osłania palce podczas uderzenia w jakąś przeszkodę terenową. Kolejnym modelem jest Trailroc G 280, but dedykowany bieganiu w terenie skalistym lub kamienistym. Charakteryzuje się już znacznie mniej agresywnym bieżnikiem, ułożonym z większej ilości kołków. Natomiast jego charakterystyczną cechą jest metalowa płytka Metaplate umieszczona w środkowej części podeszwy, która chroni stopę podczas nadepnięcia na ostrą skałę lub kamień. Po prostu w tym momencie nie będzie to nieprzyjemne ani bolesne dla naszej stopy. Dosyć duża amortyzacja została zastosowana w tym modelu ze względu na to, że poruszamy się w twardym terenie. Przód buta jest mocno wzmocniony gumową otoczką, ponieważ ryzyko uderzenia w kamień jest wliczone właśnie w ten charakterystyczny dla tego modelu teren, w którym będziemy biegali. Reszta cholewki jest zbudowana z meszowej siateczki bardzo dobrze oddychającej, elastyczny zapiętek, but do biegania w skalistym podłożu. Kolejnym butem jest Terraultra G 270, 270 gramów wagi przy rozmiarze 42. Ten but jest dedykowany bieganiu na długie dystanse, w ultramaratonach. Charakterystyczną cechą tego buta jest budowa podeszwy, w której użyto dodatkowo domieszkę grafenu. Sprawia to, że ta podeszwa się wolniej ściera. Możemy w niej wykonać krótkie fragmenty biegania po asfalcie, co jest przy ultramaratonach ważną cechą, ponieważ niektóre fragmenty trasy potrafią przebiegać właśnie takimi asfaltowymi drogami. But jest bardzo szeroki, więc przy długim dystansie, kiedy stopa puchnie dalej, ta stopa będzie miała cały czas dużo miejsca z przodu. Jest on dobrze amortyzowany, z miękkim zapiętkiem, także jest to taki wygodny, miękki but, który bardzo dobrze sprawdzi się na długich dystansach. Co ciekawe, jest on z zerowym dropem, czyli z zerową różnicą wysokości między śródstopiem a piętą, ale w przypadku buta z taką amortyzacją nie powinno to sprawiać problemów naszej stopie. I ostatni Roclite G 275, najbardziej uniwersalny z modeli, które omawiamy. Jest to but, który jest przeznaczony typowo do biegania w terenie, nie sprawdzi się na asfalcie, natomiast w różnych typach terenu da sobie radę. Czy to grząski teren, czy to są ścieżki leśne, czy bieganie w kamienistym terenie. On powinien sobie poradzić znakomicie. Również całkiem niezła amortyzacja. To, co jest jego charakterystyczną cechą, to system wiązania, który jest powiązany z takimi gumkami. On się dostosowuje do pracy stopy podczas biegu, także nie będzie nas tu ani uciskać, ani gubić trzymania. Również wzmocnienie w przedniej części, meszowa siateczka, bardzo dobrze oddychająca. Jeżeli potrzebujemy buta w różne typy terenu, on sprawdzi się doskonale. Dzięki.